Cześć, witam Was. Postanowiłem wreszcie po miesiącu dosyć intensywnego użytkowania kamery GoPro Max opowiedzieć troszkę o niej, zrobić taką mini recenzję, opowiedzieć o jej największych zaletach, największych wadach, tak, ograniczeniach technologicznych i w ogóle czym jest kamera sferyczna trzysta sześćdziesiąt w wydaniu GoPro. Zapraszam. Firma GoPro jest znana ze swoich kamer sportowych, tak i tym razem na jesieni oprócz GoPro osiem otrzymaliśmy taką oto kamerę. GoPro Max, tak, jest to kamera sferyczna, trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest to również kamera sportowa, tylko że jak widzicie ma soczewki po obu stronach i nagrywa wszystko, co dzieje się wokół. Generalnie sprowadza się ta kamera do trzech trybów, które powiem Wam, że są rewelacyjne, bo na równi będą na pewno wykorzystywane przez Was i za chwilę Wam o tym opowiem. Oczywiście kamera też spełnia funkcję zwykłego GoPro, ale jest ona dosyć mocno ograniczona. Pierwszy tryb, który mamy, to jest Time Warp, popularnie zwany także z innych kamer timelapsem, tak? Czyli idziemy przez miasto, na przykład przez jakąś długą ulicę i potem to jest odtwarzane w bardzo szybkim tempie. Możemy tutaj sobie to tempo zmienić. Standardowo jest tu dziesięć razy, ale można to aż zwiększyć do, o ile pamiętam, trzydziestu. Zaraz zobaczymy. Jak widzicie, mamy tutaj ustawienia I S O maksymalne, minimalne. Ja ustawiłem sobie od stu i mamy prędkość, tak? Razy dziesięć. To jest to taka wypośrodkowana liczba. Możemy nagrywać dwukrotnym przyspieszeniem i aż do trzydziestu, ale standardowo lepiej zostawić na dziesięciu, bo ten timelapse najlepiej chyba wtedy wychodzi. Drugi tryb, o którym, e, trzeba powiedzieć, to trzysta sześćdziesiąt wideo, czyli takie standardowe nagrywanie. Najbardziej chyba popularny tryb, jaki będzie w tej kamerze, czyli po prostu wszystko jest nagrywane w trzydziestu klatkach, a w aplikacji GoPro na telefonie decydujemy potem, co będziemy oglądać, tak? Co pokażemy w ogóle widzowi i w jaki sposób pokażemy widzowi. I to właśnie ta aplikacja jest jednym z najsilniejszych punktów tej kamery, bo nawet najlepszy sprzęt bez, y, jakiejś, mm, przystępnej aplikacji, która nam pomoże edytować to wideo, no nie będzie zbyt popularny, tak? No dobrze, to jest tryb wideo i zobaczmy trzeci tryb.
Jest to zdjęcie trzysta sześćdziesiąt stopni. I powiem Wam, że te wszystkie trzy tryby jak najbardziej są w użyciu, jak najbardziej, e, będziecie ich używać, będziecie chcieli ich używać, bo każdy oferuje coś innego, coś unikalnego i to jest największy plus tej kamery. Ale mam także widok zwykłej kamery GoPro i do tego słyszy ten przycisk. Tu jak widzicie jest, e, taka kula, to znaczy, że kamera działa w trybie trzysta sześćdziesiąt stopni. Teraz mamy ikonkę zwykłego GoPro. Jak widzicie, obraz się mocno rozwędził. Weźmy normalne wideo. Jak widzicie, kąt się nadal nie zmienił i tysiąc czterysta czterdzieści mamy maksymalnie rozdzielczość i to jest więcej niż Full H D trochę. I kiedy przełączycie na przykład niższą rozdzielczość, zróbmy to, możemy wybrać tylko już Full H D, oprócz tego dwa K. Będziemy mieli troszeczkę szerszy kąt. Jak widzicie, już jest szesnaście na dziewięć, sześćdziesiąt klatek, ale no niestety niska rozdzielczość, tak? Także jeżeli chcecie nagrywać cztery K, to musicie kupić GoPro osiem. Także jest to też ograniczenie niestety. No wiadomo, ta kamera gdyby oferowała to co zwykłe GoPro, to nie sprzedawałaby się pewnie zwykła ósemka, tak? No dobrze, czy ta kamera ma jakieś wady, tak, które, e, ujawniły się przez ten miesiąc użytkowania? Otóż ma. Pierwszą taką wadą na pewno jest to, że trzeba na nią niestety chuchać i dmuchać. Jeżeli przyzwyczailiście się do, że GoPro to taka odporna kamera i można, no nie wiem, ją zrzucić nawet z metra i dwóch, nic się nie stanie, no to jesteście w błędzie. Chociaż i tam udało mi się też tą kamerę uszkodzić, bo po prostu zarysowałem szkiełko, które łatwo by było wymienić w GoPro pięć. W GoPro osiem już to jest niemożliwe i tutaj prawdopodobnie też to jest utrudnione. Niestety, jak widzicie, te soczewki są wypukłe, tak? I w ten sposób nawet kładąc na jakiejś twardej powierzchni tą kamerę na chwilę, możecie ją zarysować. Ja już mam rysę. Można to jakoś zniwelować, używając takich oto są osłonek, tak, na, na kamerę. Problem w tym, że one strasznie się brudzą. Kolejną wadą, e, ale to dotyczy na razie chyba wszystkich kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, w mniejszym lub większym stopniu jest coś, co nazywamy po angielsku stitching, e, czyli łączeniem, tak? Jak widzicie, tutaj są dwie kamery, które łączą potem ten obraz sferyczny. I niestety, no, kamera ma swoją grubość, tak? To znaczy, że kiedy jest łączony obraz tutaj z tym, który jest po drugiej stronie, tutaj na tej linii łączenia może dojść do jakichś artefaktów i, no, <laughs> można by powiedzieć, błędów, tak? Jeżeli będziecie nagrywać coś bardzo blisko, tak, tej kamery, to będzie to po, poucinane, tak, albo będzie nierówno złożone. Także jeżeli nagrywacie tą kamerą, to jeżeli coś jest z boku kamery, to trzeba od tego się oddalić bardziej, tak, żeby po prostu ten obraz nie był, można powiedzieć, zaburzony. Ostatnią wadą jest niewątpliwie oprogramowanie na komputer, tak, a właściwie jego brak, bo jeżeli chcę zmontować to wideo na komputerze, to na przykład w tym programie Adobe Premiere, który używam, muszę posiłkować się takim pluginem, czyli dodatkiem, a i tak montaż w tym programie jest dosyć trudny w porównaniu do tego, co oferuje nam aplikacja GoPro na telefonie. Z tego właśnie względu praktycznie wszystkie wideo, które oglądacie z tej kamery, są montowane przeze mnie, uwaga, na telefonie. Jest to z jednej strony zaleta, tak, bo ta aplikacja, której, do której zaraz przejdę, jest niesamowicie prosta i intuicyjna i pozwala wszystkim bez komputera czy laptopa montować te wideo. To niestety mm, jakość potem ta, tego wideo jest niższej, niższa niż gdybyśmy zmontowali to samo wideo w komputerze. I to jest na razie największy ból dla mnie tej kamery, czyli oprogramowanie na komputer. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda na telefonie. Jesteśmy w aplikacji GoPro i pokażę Wam, jakie to jest proste, tak, że nie, naprawdę niewiele pracy potrzeba, żeby takie wideo stworzyć, jak na czołówce tej recenzji. Jak widzicie, tutaj jest ścieżka czasowa, tak, i są takie niebieskie punkty. Te niebieskie punkty to po prostu miejsca, w których postanowiłem pokazać jakiś obiekt, tak. I jeśli puścimy to wideo, to zobaczycie, że ono składa się z takich przejść między tymi kadrami. I po prostu decydujemy w tych niebieskich punktach, co ma być pokazane, tak? I kamera potem sama kadruje do tego punktu, co będzie, w jaki sposób będzie to pokazane, tak? Zobaczmy teraz sobie na przykład ten punkt. Zedytujmy go. Tutaj postanowiłem pokazać po prostu wejście do hotelu. Ale jeżeli będziemy chcieli pokazać coś innego, na przykład mnie w wersji małej planety, tak, albo coś po drugiej stronie, po, po, po prostu ustawiamy to w tym punkcie i klikamy ten niebieskie potwierdzenie. I od teraz, od poprzedniego punktu kamera będzie dążyła do tego, żeby pokazać to, co ustawiłem. I tak od każdego punktu do każdego punktu po prostu kamera przechodzi do kolejnego kadrowania, więc to wideo po prostu robi się praktycznie samo. Wadą niestety tego całego rozwiązania jest to, że Jeżeli stworzycie takie wideo na telefonie, to będzie ono <laughs> niższej jakości niż to, co byście stworzyli na komputerze, tak? Ale to w zasadzie jedyna wada. Czy to jest takie mm, ważne? Ja wiem, jeżeli puszczacie to wideo na Facebooku czy Instagramie, to nie, ale jeżeli już chcecie wrzucić na YouTube'a, to niestety ten spadek jakości będzie wyraźny. Jak najbardziej plus dla GoPro, że zrobił taką aplikację na telefon, która jest naprawdę łatwa, prosta i przyjemna. No dobrze, kwestią podsumowania, co ja sądzę o GoPro Max i w ogóle kamerach trzysta sześćdziesiąt stopni. Odpowiem w ten sposób. Gdybym miał z tych trzech sprzętów, bo z tyłu stoi Mavic dwa Pro, mój dron aktualny, i kamera Sony A X trzydzieści trzy, czyli taka typowa kamera wakacyjna z zoomem. Gdybym miał wybrać jeden z tych trzech sprzętów, który miałbym jutro zabrać na jakiś wyjazd, nieważne czy na drugi koniec Polski, czy na drugi koniec świata, to wybrałbym GoPro Max. Już mówię dlaczego. Nie dlatego, że ta kamera jest najnowsza i jestem pod jej wielkim wrażeniem, ale jest coś takiego jak czas, który poświęcacie, który ja poświęcam na nagrywanie materiału na wyjeździe. Jeżeli chodzi na przykład o drona, tak, to jest to tak specjalistyczne narzędzie i dosyć wrażliwe na warunki pogodowe, że jeżeli nawet uda się nagrać naprawdę świetny materiał, kilkuminutowy, tak, bo zazwyczaj tyle trwają filmy z drona, żeby były ciekawe, z danej miejscówki, to trzeba poświęcić minimum godzinę. Dokładnie. I dwie baterie, tak? Pomimo, że ten dron lata dwadzieścia pięć minut, to zazwyczaj ta pierwsza bateria i tak idzie na rozglądanie się, na jakieś fotki, fotki sferyczne, tak? Na planowanie w ogóle lotu, w którą stronę polecieć i z jakiej strony w ogóle skadrować dany obiekt. W przypadku kamery takiej wakacyjnej jest już o wiele łatwiej, tak? Ale kamerą tą nie nagracie na pewno takich efektownych wideo, jeżeli chodzi o ruch, tak? Bo już ten pole widzenia nie jest takie szerokie. Tu zazwyczaj mam takie spokojne jakieś najazdy. Wideo co prawda oferuje dużo więcej detali niż taka kamera sportowa, ale niestety no już nie pokażecie tak efektownie tego ruchu i tego życia, który toczy się dookoła Was. I tutaj właśnie przychodzi ta kamera. Zrobicie z nią i to, co chcecie, jeżeli chodzi o wideo, czyli nagracie jakieś efektowne wideo sferyczne, w którym wybierzecie potem, czy interesuje Was to, co się działo po lewej stronie, czy po prawej, czy zrobicie jakieś fajne przejścia, tak jak widzieliście na tym wideo z telefonu, tak? Wszystko zależy od Was, co pokażecie potem. Także macie to w pupie, generalnie idziecie z tą kamerą i nagrywacie. To jest właśnie to, łatwość uzyskania tego materiału ciekawego. A jeżeli nie macie pomysłu, to po prostu, po prostu włączacie tego time warpa, idziecie i wszystko potem leci w przyspieszonym tempie. I jest to już samo w sobie ciekawe, tak? No i nie mówię oczywiście o tych zdjęciach sferycznych, które można uzyskać przecież też z drona, ale drona trzeba przede wszystkim odpalić, wznieść na te czterdzieści pięćdziesiąt metrów, tak? Tu po prostu cykacie i po dwóch sekundach macie zdjęcie wszystkiego, co jest dookoła Was.
I te to właśnie trzy tryby to największa zaleta tej kamery, czyli każdy oferuje coś ciekawego i z każdego tego trybu wyłuskacie coś naprawdę fajnego na, na wyjeździe. Także jak najbardziej kamera sferyczna GoPro Max. Jeżeli nie zależy Wam na wodoodporności, możecie sobie oszczędzić czterysta złotych i kupić Insta one X. Ta kamera, tamta kamera chyba tysiąc dziewięćset złotych kosztuje. A niedługo wejdą kolejne kamery, wejdzie też kamera osiem K, taka w miarę przystępnej cenie, także te kamery będą coraz bardziej taniały i mam nadzieję, że będą oferowały coraz większą jakość, tak? Także polecam Wam serdecznie kamerę GoPro Max. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że ten wyjazd za parę tygodni w góry, no to będzie właśnie takim najlepszym testem tej kamery. Do zobaczenia, hej, cześć!